Nagranie 125. Mam nadzieję, że ostatnie. Moi drodzy, nie do wiary, jak szybko płynie czas. Dziś przyszedł ten dzień, na który czekaliście. Staliście się absolwentami Społecznego Liceum Ogólnokształcącego w Żorach. Mimo iż rzeczywistość sprawia, że osobiście nie mogę Wam pogratulować, to chciałabym do Was powiedzieć parę słów. Słów pożegnania. Wiemy, że świat jest teatrem, aktorami ludzie, którzy kolejno wchodzą i znikają, a każdy aktor niejedną gra rolę. Dziś jest Wasze ostatnie uczniowskie wejście na scenę Zespołu Szkół Społecznych. To Wy przez ostatnie 3 lata graliście rolę uczniów i jak w każdej sztuce mieliście główne role, pierwszoplanowe, drugoplanowe, ale i epizody, które się, jak wiemy, każdemu zdarzały. Każdy z Was wybierał sam i każdy z Was wcielał się w wiele ról, a każda z nich, mam nadzieję, pozostanie w Waszej pamięci. Dla mnie byliście klasą idealną. Klasą, dla której wyzwania nie były trudnością, a ja zawsze mogłam na Was liczyć. Byliście klasą, która skradła moje serce, która prowadziła wiele akcji charytatywnych, brała udział w konkursach i je wygrywała. Dziś kolorowa kraina waszych nastoletnich marzeń otwiera przed wami drzwi. Życzę wam, by nigdy waszych marzeń nie przysłoniła szara mgła rzeczywistości. Wytyczcie sobie cele dorosłości i konsekwentnie dążcie do ich realizacji. Pamiętajcie, że każda sekunda naszego życia jest jedną chwilą w dziejach wszechświata, chwilą, która się nie powtórzy. Każdy z Was zasługuje na szczególne wyróżnienie, bo dla mnie jesteście wyjątkowym rocznikiem. Wyjątkowym, bo jesteście piątą moją klasą, którą oddaję jako wychowawczyni. Dlatego z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że byliście na piątkę. Ale szczególne wyróżnienie chciałabym tutaj złożyć dla absolutnie wyjątkowej osoby. Dla Julii Krawczyk, uczennicy, która może być przykładem dla innych, która przez 6 lat uczęszczała do Zespołu Szkół Społecznych i nie opuściła ani jednej godziny lekcyjnej. Twoja empatia i zaangażowanie, Julia, sprawia, że jesteś wielka.
Drugą osobą, którą chcę wyróżnić w tym wystąpieniu, jest Marta Mięcikiewicz, która otrzymuje tytuł absolwenta roku 2020 ze średnią z 3 lat 5,17. Gratuluję Ci samozaparcia i upartego dążenia do wyznaczonego sobie 3 lata temu celu. Moi drodzy, nadeszła pora rozstania. Nie żegnam się z Wami, tylko mówię do zobaczenia. Do zobaczenia na ścieżkach życia. Mam nadzieję, że z chęcią będziecie wracać we wspomnieniach do miejsca, w którym spędziliście najpiękniejsze lata swojego życia. Pozdrawiam Was serdecznie. A, jeszcze jedno. Nie dajcie tej szkole zapomnieć o sobie. Całusy dla Was.
Dzień dobry, witam wszystkich. W tym ostatnim dniu Waszej edukacji chciałam skierować do Was kilka słów. Moi drodzy, ukończenie szkoły średniej jest to bardzo istotne życiowe wydarzenie w życiu każdego młodego człowieka. Jest to takie symboliczne wejście w dorosłość. Jest to przełomowy moment. Przed Wami stoi wybór drogi życiowej, stoi wybór studiów, pracy. Z tej okazji chciałam Wam złożyć serdeczne życzenia pomyślności, trafnych wyborów na przyszłość, dużo szczęścia i wszelkiego powodzenia. Życzę Wam, moi kochani, abyście potrafili cieszyć się swoimi sukcesami, które z pewnością będziecie w życiu osiągać, ale również żebyście umieli wyciągać wnioski z wszelkich porażek. Życzę Wam szczęścia, radości i osiągnięcia wszystkich zamierzonych celów. I pamiętajcie, każdego dnia możecie zrobić coś, aby zbliżyć się do swojego marzenia, lub możecie nie robić niczego. W każdym przypadku to Wy podejmujecie decyzję. Jeszcze raz, moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego. No i mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze kiedyś wspólnie, być może w szkole, być może przyjdziecie odwiedzić mnie, wejdziecie na lekcję języka angielskiego. Chętnie Was zobaczę, zapraszam. Także dziękuję Wam bardzo za te 4 wspólne lata. Było mi bardzo miło z Wami. Mieliśmy różne dobre i gorsze chwile. Myślę, że więcej było tych dobrych. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam bardzo.
Dzień dobry. Dzisiejszy temat to dzieje Trystiana i Izoldy. Jest to najpopularniejsza historia miłośna w literaturze.
To już jest koniec.
A ty masz gamety?
Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec.
Dobrze, kochani, jesteśmy już nad Morskim Okiem. Jak widzicie, widok jest oszałamiający. Chciałabym pogratulować Wam dojścia do tego miejsca. Chcę powiedzieć, że Morskie Oko jest największym jeziorem w Tatrach oraz że leży w dolinie Rybiego Potoku.
Dziś jesteście zapewne wszyscy bardzo szczęśliwi, ponieważ czekaliście na ten dzień no dość bardzo długo. Ale zapewniam Was, że jeszcze nie jeden z Was wszystkich zatęskni za naszą szkołą, za nauczycielami oraz za całym klimatem panującym w naszej szkole. Kończąc liceum czy technikum, zaczynacie kolejny etap w swoim życiu, dotychczas młodym życiu. I wraz z tym etapem przychodzą kolejne trudności, ponieważ zaczyna się samodzielność, zaczyna się podejmowanie trudnych, dojrzałych decyzji. Więc na ten moment chciałabym Wam życzyć w szczególności dużo szczęścia oraz spełnienia wszystkich marzeń. Jesteście młodzi, to wykorzystajcie to oraz wybierzcie dobrą drogę w życiu.
To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni.
Okay, so open your books, page 73 i sprawdzimy sobie to zadanie, które mieliście zrobić w domu. Może Julia? Yes. Przeczytaj, co masz w pierwszym. Yes. Good. What else? Chciałabym Wam życzyć spełnienia marzeń i powodzenia na maturze.
Wszystko, czego do szczęścia potrzeba.
Ja tak mi się zdaje, że macie mało tych ocen. Może przydałoby się kogoś wziąć z was tutaj do odpowiedzi. Dzisiaj mamy 4 kwietnia. 4.04. Czyli 4 razy 4 to 16, więc może...
No i wiesz, ja mu powiedziałam, co to, to nie. 16?
Ale za to 16, ale mamy również pierwiastek z 16, a pierwiastek z 16 wynosi 4, więc zapraszam do odpowiedzi numer 4. Proszę tutaj do mojej tablicy. Trzymam za was kciuki, maturzyści.
Jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile
Dzień dobry. Moi drodzy, po tej lekcji będziecie umieć podać datę pierwszych wolnych wyborów w Polsce, będziecie potrafić scharakteryzować wydarzenia oraz postacie historyczne, które tam były. Proszę teraz otwórzcie na stronie 234 i przeczytajcie tam wszystko, co tam jest. Ja zaraz się przygotuję.
No, witajcie moi kochani. Moja długo wyczekiwana lekcja w końcu. No, a więc skoro jest to nasza ostatnia już niestety lekcja historii, chciałam uczynić ją wyjątkową w moim własnym, oczywiście teatralnym stylu. Zapiszę sobie tylko temat lekcji. Moment, sprawdzę tylko, <laughs> jaki to był temat. O, wiecie, starość nie radość, młodość nie wieczność. Wkrótce sami zobaczycie. Temat to spotkanie z Bolesławem Krzywoustym.
Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas
Witajcie, moi pełnoletni giermkowie. Jak wiecie, w życiu w końcu przychodzi ten czas, kiedy z giermków stajecie się rycerzami. Jednak każdy rycerz musi mieć się na baczności, bo na polu bitwy dziekanie nie mają litości. Dlatego też jako wasz przewodnik i władca życzę wam w ręku różańca, żebyście nigdy z oczu celu nie spuszczali i do domu zawsze po walce wracali. Abyście naszej ojczyźnie wiernie służyli i na czas podatki królowi płacili.
A przede wszystkim chęci do boju, wytrwałości i życia w spokoju. A więc wsiadajcie na swoje rumaki i jedźcie na studia, młode żaki.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest.
Okej, wszyscy są w takim razie nie ćwicząc na ławeczkę, a Ciebie, Klauda, proszę o zrobienie rozgrzewki. Rozgrzani? W takim razie przysiad, pajacyk, skip up i dzisiaj, moi drodzy, biegamy na 100 metrów. Drodzy maturzyści, życzę Wam jak najlepiej podejmowanych decyzji w dalszym życiu, spełnienia Waszych wszystkich marzeń. Jeśli składacie papiery na studia, to dostaniecie na te właśnie wymarzone. Jeśli cała sytuacja się w miarę szybko skończy, to oczywiście udanych wakacji oraz wypisania długopisów na maturach. Trzymam kciuki.
I tak się przykłada i mówi z ekranu i bredzi latami wieczorem i rano. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni. Bo nie ma już nic, nie ma już nic, nic, nic.